Siemaneczko, z tej strony AgroPavlik. To jest kolejny odcinek na tym kanale. Zaczynamy akcję koszenie. Kosimy już. Bobkówka wysoka jest nawet. Tu nowy rodzaj trawy teraz zasiany. Bobkówka jak zawsze wysoka. O, takie kępy nawet. Wstępne koszenie. Brat po drugiej stronie kosi. Ja swoim oczywiście ciągniczkiem też już koszę. Trawy się nie wyszło. O, tu mleczaka będzie trochę. Lecimy sobie. Fajna pogoda już nawet się zrobiła. Już. Dobra, lecimy z tym dalej. Zobaczymy, ile ten film będzie miał wyświetleń. Poprzedni film miał bardzo dużo wyświetleń. 2 dni wybiło 800 wyświetleń. Więc super wam za to, dzięki za taki pozytywny odbiór. Zobaczymy, jak będzie teraz ten film miał wyświetlenia. Mamy jakość Full HD 1080p. To jest o wiele lepsza. Montowane na laptopie w profesjonalnym programie. Więc będzie najlepszy montaż, jaki tylko może być. Obrotka. Obrotka. I lecimy dalej z tym śledziem. Człowiek nie kosił trochę, to lekko zapomniał, ale nic nie zapomniał, tego się nie zapomina. Koszenia. Takie podstawy trzeba sobie przypomnieć. To jak się odsuwało, to jak się robiło. Przynajmniej dzisiaj dwa pola kosimy. Aby tylko zobaczyć, jak będzie koszenie. Pogoda fajna się zrobiła, mamy 2 czerwiec już. Jutro zaczynamy na pełnej kolejne pola. 2-3 wyświetlenia będą z tego koszenia. Oho. Lecimy dalej. Trzeba się odsunąć trochę, kurde.
Kubkówka nawet wysoka w tym roku. Lecimy pełnym gazem. Lecę ile wlezie z gazem. Ogólnie ostatnie filmy z głowy, z prac polowych były trochę słabe, bo bez gadania było bardzo mało gadania, ale teraz będą gadane vlogi. Już nie może być ze słyszalnością mnie, ale to zobaczymy. Jakiś karton widziałem leży, trzeba go zabrać. Gdzie on był? Tutaj. O, jaki karton. I wlezie takie coś w kosiarkę tylko i tyle będzie. Zobaczymy, jakie wyświetlenia będą na tym filmie. Czy lepsze, czy gorsze. Powinny być dobre. Koszenie jest jak najbardziej dobrze. Nadzór rolniczy jest na polu. Nadzoruje wszystkie koszenie. Będzie trzeba w programie cenzury ponakładać. Musi ktoś być od kontroli, żeby się nie rozluźnić za mocno, bo to różnie może być. Czy człowiek rozluźni, będzie fuszerka zrobiona. A tak ktoś patrzy na ręce, na maszynę i lepiej człowiek robi. I gaz pełen.
Lecimy z tym. Dzisiaj skosimy pewnie tylko te dwa kawałki przy domu. Nic więcej pewnie. O, jak kawały lecą trawy. Mało tu kamieni jest, coś widzę. Zawsze tam na dalszych kawałkach to rzucała z kamieniami. A tutaj to praktycznie to zero. Dziwne jakieś, podejrzane. Cisza przed burzą. Kubkówka fajnie porosła teraz. Przez parę dni deszcze nie dawały kosić. Non stop padało przez chyba 5-4 dni. Trawę trochę podmoczyło, przemoczyło aż nawet, ale teraz dobrze jest kosić. Trawa porosła. Znowu był nadzór rolniczy. Pouczył znowu i zaczął dalej robić. Trzeba się przyzwyczaić, żeby tak non stop gadać przy robocie, ale to tam kwestia paru odcinków. Dzisiaj, jak mówiłem, te dwa kawałki pewnie będą tylko skoszone, ale zobaczę. O, nowość. Kierownicę taśmą obkleiłem, bo przy sianokosach i wszystkim mi strasznie farbowało ręce. A teraz to będzie lepiej robić. Coś te pole bezkamienne. Nie wiem, o co chodzi. Następnym razem będzie trzeba obrotem to kosić się wycofać. Tego języka takiego. Ale to zaraz. O, mijak, ścięło trochę. Pogoda nawet luksus. Kurde, coś w oczy naleciało. Dziś jeszcze nagram pewnie przewracanie tutaj. Z Zetorem 3011 z wspomaganiem elektronicznym. A więc zobaczymy. Wspomaganie jest, o wspomaganiu coś powiem. Zobaczycie, jak będzie się jeździć. Zawsze dobrze wspomaganie mieć przy przewracaniu. Kluczowa rzecz. Kurde. Wspomaganie piękna sprawa. Przetrę kamerę w razie czego.
Bo te pyłki od mleczaku latają, mogę kamerę za obiektywa zastawić, a to byłoby kiszowo nawet. Zobaczymy, ten odcinek będzie miał minut 40 minut może. Lekko się go przytnie. <coughs> Jak nadzór rolniczy był i pouczał, ale to tam będzie program, będzie się cenzurę robić, wycinać. Lapek jest, wszystko jest. O, tu trochę podciąłem. Tu będzie trzeba wyciąć. Całkowicie. Dobra, już jest lepiej. Wracamy z powrotem. Fajnie idzie te koszenie nawet. Zobaczymy, ile będzie wyświetleń ten film miał, kurde, w sumie. Nawet nie wiadomo. Zobaczymy, jak będzie ze słyszalnością. Tak przy innych maszynach było mnie nawet słychać. Zawsze jest kosiarka rotacyjna, większe obroty ma. Więc zobaczymy, jak ze słyszalnością, ale może będzie mnie dobrze słychać. O, jaka chmura tu i poszła. Kurde. Żeby nie padało tylko. Bo będzie kiszowato. Będzie teraz vlog w 97% przegadany, więc będzie fajniej. Mam nadzieję, że będą dobre wyświetlenia już. Na następny sezon planuję większą inwestycję w kanał. GoPro 9 bądź 10 w połowie następnego sezonu. Zobaczymy jeszcze, jak z pieniędzami będę stał. Albo na pewno będzie GoPro 9, może być, mogę pójść czasem w dziesiątkę. Minimum to jest dziewiątka. Bo to jest dobra inwestycja będzie. O! Zaraz koszenie dobiegnie końcowi. Zaraz będę kosił. O! Refleks. Refleks musi być. Kurde, to tak... Słońce się zasłoniło trochę. Padać nie powinno. Nie ma takiego prawa padać, zabraniam. Nie pozwalam, żeby padało. Robota w polu jest. Mamy 11:55 w tej chwili. Nie spojrzałem zegarek, o której zacząłem. Kurde. Bym wiedział, o.
Jutro pewnie będziemy kosili, to większą staję tam aż pod las. Więc pewnie najpierw będą koszenie, będzie koszenie, przewracanie tutaj i tam koszenie i przewracanie. I pewnie będę to na pierwszy pokos tyle pewnie, taki wstępny. Będzie tylko potem zwiezienie bel i tyle będzie. O, odsunąć się muszę, kurde. Dobrze idzie nawet. Dobra, zawrotka. Człowiek nie poszedł dalej się uczyć do szkoły, to i kosi. Tak by siedział człowiek w ławce szkolnej. Trzeba było poświęcić naukę dla roboty. Nauka to głupota, robota jest w domu, trzeba robić. Na chleb swój. Chociaż dużo jest sceptyków ze zdaniem, że źle zrobiłem, ale tam. Jakoś się da radę. Się na chleb zarobi bez wykształcenia średniego. Ani bez zawodówki, bez niczego. Swoje zdanie mam i chuj, jak to mówią. O, już mało zostało na ten odcinek. Kurde, jak zachmurzyło się. A tak pięknie było, słońce świeciło jasno. Dobrze, że już w bluzie tylko można chodzić. To już jest coś. Bo już niedawno jak do grubszej kurtce chodziłem z rana, a teraz o, tak o. Tu jest jeszcze 2, 3 objazdy. Tak myślę. Na moją logikę. Dwa raczej, więc dwa objazdy i tyle w tym odcineczku. I będę pewnie wskakiwał na Zetora. No, może zaraz, może za jakiś czas będę przewracał i nagrywał drugi odcinek. Sianokosów taki wstępny. Kurde, żeby nie padało, bo akurat trawę skosił, żeby padało. Słońca trzeba teraz. Słońca trzeba jak nigdy. Aby obsuszyć wszystko. Dwa przejazdy. Brat też ma więcej. Nie wiem, jakim cudem, ja chyba szybciej jeżdżę. A kawałki takie same. O. I dwa objazdy.
O, już takie fal. Jeszcze nie odpada ta taśma trochę. Ale to tam przeżyjemy, zobaczymy. Przeżyjemy to już. Najwyżej drugi raz podklei. Chociaż człowiek jak człowiek wygląda. Ręce taką śniedzią nieco brudne. Tylko tyle, że to wałek zakładałem, to łapy sobie ubrudziłem, ale to tam na gospodarstwie to jest normalne wręcz. O, taka kępka. 1,5 objazda. O, mało już braknie. Kurde, żeby nie padało, trochę chłodniej się zrobiło, ale to tam... Mam nadzieję, że nie spadnie jeszcze deszcz. Ostatni przejazd w tym odcinku. Pierwsze koszenie z GoPro, z kamerą na głowie, a nie z telefonem tak w ręku. Jest progres. Ani jeden kamień nie poleciał praktycznie. Dziwne. Tu będzie trzeba, kurde. No prawie. Już tam głos został jeszcze. Dobra, lecimy na tamtą kępkę. O kurde. Dobra, więc tyle w dzisiejszym odcinku. Siemaneczko, cześć i czołem.